Wiersz nieopublikowany jeszcze. Mam nadzieję, że się ukaże za czas jakiś w tomie Król Dawid. Jest grą z samym Szekspirem i nosi tytuł Sen pszowskiej nocy letniej. Posiada dwa motta, które koniecznie trzeba przeczytać. Pierwsze jest z psalmu i brzmi: Rozkoszuj się w Panu, a da ci, czego pożąda twe serce. A drugi pochodzi z Goldene Trompeten Antonina Borowiczki i brzmi: Aż budą trumpety spiwać. Sen pszowskiej nocy letniej. Pławimy się w rozkoszach lata, w jego wonnym od sierpnia i ziół skwarze, jak źrebak w rzece. Pcham wózek inwalidzki z mamą na pokładzie. Ona woziła mnie w ślicznym, wiklinowym. Ciągnęła sanki z żelaznym oparciem ze mną. W śnieżne zimy 70 lat temu. Mama reguluje aparat słuchowy, bo dobiega nas słodka muzyka taneczna z naszego jordanowskiego ogrodu. Kończy się powiatowy rajd rowerowy. Króluje saksofon, purpura zachodu, ogromny księżyc, polka Fuchsgraben, jak wówczas. Krztuszą się węglowym pyłem, potem i krwią. Ktoś do nich strzela, dławią się kurzem, czerwcowym, lipcowym, sierpniowym. Czerwone piórka muzykantów kołyszą się w rytm polki Goldene Trompeten. Orkiestra Górnicza Kopalni Anna gra swój najlepszy koncert w dziejach. Chrabąszcze oplatają korony kasztanów. Letni wiatr przylepia kretonowe sukienki do talii, do smukłych ud. Synki skończyły górniczą szkołę, mają już pierwsze geltaki i całe życie przed sobą. Jestem dopiero małym ministrantem, mam biały korok i czerwony kragiel, ale teraz płaczę z nimi. Złote trąbki unoszą nas wszystkich do nieba. Tratatata, tratatata, tratatatatatata, nawrót, tratatata, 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 nawrót. Polka, Drei Posaunen, zawodzą akordeony. Mama reguluje aparat, opada złoty kurz. Nie chcemy wyjść z rzeki.
Nie chcemy się budzić.
W najnowszym odcinku programu Sakralne Dziedzictwo Śląska
Sen pszowskiej nocy letniej.
ksiądz profesor Jerzy Szymik w filozoficzno-teologicznej rozmowie ze swoimi przyjaciółmi, z księdzem prałatem Markiem Gancarczykiem i księdzem proboszczem Tomaszem Jaklewiczem.
Krztuszą się węglowym pyłem, potem i krwią. Ktoś do nich strzela, dławią się kurzem, czerwcowym, lipcowym, sierpniowym. Czerwone piórka muzykantów kołyszą się w rytm polki Goldene Trompeten. Orkiestra Górnicza Kopalni Anna gra swój najlepszy koncert w dziejach.
Premiera w niedzielę 30 marca o godzinie 10 w telewizji TVT. Powtórka o godzinie 18. Serdecznie zapraszamy do oglądania.
Tratatata, tratatata, tratatatata, nawrót, tratatata, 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 nawrót.